Mój tata zwykł mówić, mają takie swoje powiedzenie, jak coś się wydarzało szczególnego, zwykł mówić. I to jest kolejny dowód na istnienie Opatrzności Bożej. Mówię o tym dlatego, że właśnie mogę powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest dla mnie takim dowodem istnienia Opatrzności Bożej. Jestem pierwszy raz w życiu w Lublinie. No, formalnie drugi raz stałem na przystanku, jeszcze polski bus się zatrzymywał wiele lat temu w drodze do Warszawy, a to się nie liczy. Natomiast na Sławinku też pierwszy raz i w tej kaplicy, której znam, teologię mógłbym opowiedzieć, tych wszystkich rzeczy teoretycznie, ze zdjęć, ale nigdy nie dotykałem rękami tego wszystkiego. No i właśnie, i przypada to w szczególnym dniu. No tylko Pan Bóg mógł wymyślić taki scenariusz, żeby tak było. Najlepszy dzień, żeby być w Lublinie, to siedemnastego czerwca, w rocznicę właśnie największego dnia życia ojca Franciszka, z którego wszystko wypłynęło. Ten dzień miał też swoje konsekwencje, o którym też powiem, ale nie chodzi mi o to, co się wydarzyło dalej, tylko był jeszcze inny siedemnastego czerwca, bardzo ważny, ostatni w jego życiu. Dziś mamy wspomnienie brata Alberta, człowieka, który odkrył Chrystusa sto lat mniej więcej, bardzo uogólniając, przed księdzem Blachnickim, przynajmniej w poprzednim wieku. Był w powstaniu styczniowym, walczył, tam stracił nogę i przeżył głębokie doświadczenie Chrystusa z ubogimi, im się, im się oddał. I Franciszek Blachnicki, który przeżywa doświadczenie Chrystusa w celi śmierci, czekając na wyrok śmierci, młody chłopak w początku swoich lat dwudziestych, czytając książkę człowieka, który w ogóle miał bardzo pokręcone myśl, myślenie o chrześcijaństwie, bo nie, nie, on się nie nawrócił przy czytaniu katolickiej książki, tylko takiego gnostyka Sybira, który łączył chrześcijaństwo z gnozą. Pan Bóg się wszystkim posłuży. I, i był to największy dzień jego życia. Można powiedzieć, że my się, my się modlimy o, o rychłą beatyfikację księdza Blachnickiego, a przynajmniej niektórzy, ale też jeżeli ksiądz Blachnicki będzie beatyfikowany, nawet rychło, to To będzie wspomnieniem dowolnym w kilku diecezjach na początku. Może Ruch Światło Życie chciałby, żeby to była uroczystość, od razu i dzień wolny od pracy, <laughs> ale tak się nie stanie. Na przykład ksiądz Jerzy Popiełuszko, znana postać, wspomnienie dowolne w kilku diecezjach. Ale myślę, że jeżeli by takie wspomnienie dowolne pojawiło się w kalendarzu liturgicznym w Polsce, to najbardziej uprawnione diecezje to właśnie archidiecezja katowicka, lubelska i diecezja tarnowska, gdzie jest pochowany. Ponieważ to miejsce, w którym jesteśmy, dla tego dzieła charyzmatu Światło Życia, można powiedzieć, że wiadomo, każdy ma swoją wagę ostatniego etapu życia, ale w etapie polskim to jest równoważne z Krościenkiem. Z kilku powodów. Tylko dlatego, że, że e, ksiądz Blachnicki tu wybudował pierwszą kaplicę według swojego wzoru, bo tak rzeczywiście było, ale to jest kilka rzeczy, które tutaj do nas mówią, w których ruch dzisiaj niestety bardzo słabo jako ruch eklezjalny funkcjonuje. Dla ojca Franciszka bardzo rzeczą o fundamentalnym znaczeniu była refleksja, refleksja teologiczna, stawianie pytań, odkrywanie, badanie. Nigdy się na tym nie zatrzymał. Dlatego w jego wizji ruchu żywego Kościoła, co dla wielu ludzi jest odkryciem, jest charyzmat żywego Kościoła, dzisiaj charyzmat Światło Życia. I co jest zaraz po tym? Instytut Żywego Kościoła, czyli rzeczywistość akademicka, która nieustannie zgłębia, przetrawia, co się dzieje w Kościele, w magisterium i inspiruje ludzi, inspiruje ludzi. Najpierw diakonię stałą, potem diakonię ruchu, potem członków ruchu i potem do Kościoła. Wielu ludzi, jak słyszę taką wizję, pierwszy raz ją słyszę, że tak jest, że Instytut Żywego Kościoła, ośrodek akademicki, ale na sposób chrześcijański, właśnie tym miał być Lublin, nie? Wspólnotą życia, modlitwy, refleksji, która przynosi życie innym, bo w Kościele i nawet w naszych powołaniach i w naszej służbie jest wiele pytań, na które musimy sobie stawiać odpowiedzi refleksji chrześcijańskiej. No właśnie, powiedziałem o siedemnastego czerwca, innym ważnym, bo z jednej strony rzeczywiście to doświadczenie w celi śmierci, ale później ksiądz Blachnicki, który jest schorowany i przychodzi siedemnastego czerwca osiemdziesiątego szóstego roku i on otrzymuje natchnienie, żeby zacząć pisać swój testament, który pisze dwa dni. Zaczyna siedemnastego i kończy osiemnastego. Daje świadectwo swojego życia. Nie? To, to nie jest tylko testament. My nawet jak na angielski tłumaczymy, to musimy wybrać któreś słowo i nie do końca wiemy, bo albo to jest testament, albo last will. Nie? I tam jest to połączone. Jest i duchowy testament, i szczegóły.
Daje świadectwo Bożego, Bożego działania. Tu się też znajduje archiwum główne Ruchu Światło Życia i to nie chodzi tylko, że tu są papierki i nagrania ucyfrowione. Dla ojca Franciszka taka, taka posługa to była diakonia świadectwa. Diakonia świadectwa Bożego działania. Zapisać dzieła Bożego działania. Jak Bóg przez pokolenia przechodzi przez nas w naszych historiach, to są tam zapisane świadectwa Bożego działania. Każdy z nas mógłby i powinien właśnie taką pamięć nieść, jak to Bóg w moim życiu. W życiu każdego z nas inaczej. Ale również yy, odwołując się do słowa dzisiejszego, które słyszeliśmy. Słowo, które pokazuje, można powiedzieć, że w tym pierwszym czytaniu jest właśnie w historii Achaba i Nabota, tak, właśnie Nabot zbluźnił Bogu i królowi, powiedzieli fałszywi świadkowie. Obecne zło, można powiedzieć, że właśnie ten Nabot jest takim zapowiedzią Chrystusa, który również zginie poza miastem i również wobec fałszywego świadectwa. W życiu każdego człowieka, chrześcijanina, to zło jest obecne. Tak samo w życiu Franciszka Blachnickiego, Maksymiliana Kolbego, który tu jest po, e, pokazany. E, ale to zło jest przezwyciężone mocą Ewangelii. E, to właśnie w Lublinie jedyne takie mówione świadectwo Ojca się zachowało podczas rekolekcji właśnie ewangelizacyjnych czy ewangelizacji, które wypowiedział, i wtedy on właśnie mówił, nie, że po tym momencie nawrócenia siedemnastego czerwca nastąpiły najpiękniejsze dni jego życia. Ale gdzie znajdował najwięcej takiego duchowego pokarmu? Właśnie w Ewangelii. Że Ewangelia pokazała mu zupełnie nowy świat, zupełnie nowa, nowa rzeczywistość. Kiedy przeszedł wojnę, wszystko jest bez sensu, ludzie jak zwierzęta, każdy walczy o byt, wszystkie ideały się kruszą. Co może zmienić rzeczywistość? Ewangelia, to co też słyszeliśmy dzisiaj od Jezusa, oczywiście to jest tylko fragment mowy na górze. Ewangelia jest zawsze tą nową mocą, nową siłą. I wiara w moc Ewangelii zawsze jest tym, co jest w stanie rozświecić najciemniejsze mroki. On ją przyjął, my musimy tą Ewangelię przyjąć i stać się również tą żywą, żywą Ewangelią i pełnić tą właśnie diakonię świadectwa Bożego działania w naszym życiu.
Jest takie, pewnie część z Was zna księdza Jakuba Bartczaka i kilka lat temu jedną ze swoich płyt, którą wydał, zatytułował takimi trzema słowami, bardzo prostymi. Bóg jest, działa. To jest prawda o chrześcijaństwie. Skrót. Bóg jest, działa. Bóg jest, działa. Życie ojca Franciszka było takim doświadczeniem, Alberta Chmielowskiego. Daj Boże, że o każdym z nas ktoś kiedyś powie, że spotykając się z nami, e, można było przeżyć prawdę, że Bóg jest, działa. Nie? Że Bóg jest, działa. Ale jeszcze jest ostatnia rzecz ważna. Dawno temu, no i tak dawno temu, kilka lat temu, zasłyszałem bardzo y, piękną definicję człowieka świętego. Daj Boże, żeby Duch Święty dał nam taką łaskę. Kto to jest człowiek święty? Człowiek święty to jest taki człowiek, w którego przebywaniu, będąc w jego otoczeniu, w jego obecności, czujesz się kochany. Właśnie czujesz, że, że jesteś obdarzony miłością, przebywając. Nie, że on musi mówić, że on musi coś robić. Po prostu jest obok ciebie, a ty doświadczasz prawdy, że jesteś obdarzony miłością. Bo to jest właśnie odbicie Bożej miłości, której Duch Święty chce w nas właśnie rozlać, abyśmy byli źródłami światła w świecie dzisiejszym, takim jakim On jest, nie w jakimś świecie marzeń, przeszłości, może żeby było łatwiej albo inaczej, takim jakim jest, z obecnością zła, z obecnością bezsensu, przychodzi Ewangelia, którą Jezus chce we mnie objawić, abym był źródłem światła w świecie, abym objawiał to, że Bóg jest, działa.